Cześć wszystkim, dzisiaj 1 grudnia, niestety nie ma śniegu za oknem, ale za to w mojej biblioteczce <laughs> Tolkiena, nie no żartuję, w biblioteczce wszystkich, większości moich książek fantasy czy science fiction zagościło te bardzo wyjątkowe wydanie Silmarillion z ilustracjami autora. Jest to wydanie po raz pierwszy wydane na rynku polskim. Jak widzicie, to jest z pięknym napisem na boku książki, z takim kodem QR, który może zabrać nas do opisu książki. Dlaczego ta edycja jest taka wyjątkowa? To jest wydawnictwa Zysk spółka, które wydaje już od kilku lat, wznawia wiele powieści Tolkiena i przede wszystkim wzięło sobie na tapet wielkie zadanie stworzenia polskiej wersji, polskiego tłumaczenia historii Śródziemia i dzięki temu mamy takie smaczki jak na przykład Utracona droga i inne pisma spod pióra tłumacza, nikogo innego jak Ryszarda Derdzińskiego. W ogóle polecam Wam ten wywiad z nim, prawie 3-godzinny, a jest to postać istotna dla tolkienistyki polskiej. Ryszard, no oprócz Ryszarda Chojnowskiego, to jeden chyba z najbardziej znanych w social mediach entuzjastów fantasy, science fiction, ale przede wszystkim tłumacz między innymi Natury Śródziemia, czyli też dosyć nowej pozycji w bibliografii z pod pióra Tolkiena, a raczej jego zapisków. No i właśnie niektórych tomów historii Śródziemia. Ten tom jest prześwietny, polecam, to jest 5. tom, na razie najnowszy, ale też i przyszłe będą w tłumaczeniu pana Ryszarda. No i w każdym razie, dlaczego to jest istotne? Gdyż jest to wydanie Silmarillion wzbogacone właśnie o wielki projekt naukowy pana Ryszarda Galadorna Derdzińskiego, który doszedł <laughs> prawdy o pochodzeniu Tolkiena. Są tu takie smaczki o garnizonie Gdańsk, o przodkach Johna Ronalda Reuela Tolkiena związane z polskim aspektem, tak, z polskimi miejscowościami, więc nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, aby przeczytać tą krótką rozprawę naukową, że tak powiem, na temat pochodzenia Tolkiena jako osoby, jego genealogii. No i też tutaj mamy dwie mapy podobno Beleriandu. Jedna autora, druga poprawiona przez jego syna, Christophera Tolkiena i 59 bodajże rysunków, tak, obrazków, rycin, więc jestem ciekawy, jak to wygląda. Jest to polska wersja wydania, które jest dosyć podobne do takiego angielskiego, które było dostępne już w Amazonie Na Amazon.com przez, nie wiem, gdzieś od kilku miesięcy, może roku, ja się wstrzymywałem z zakupem tej angielskiej wersji. Tak po cichu liczyłem, że Zysk pójdzie na całość i również dostaniemy polską wersję. No przecież ostatni upadek Numenoru, tak, czy właśnie Natura Śródziemia, więc tutaj polskie wydawnictwo bardzo trzyma rękę na pulsie i to, co wychodzi na zachodzie, trafia i do nas. Dobrze, tu prawdopodobnie jest luzem dołączona mapa. Tak, to jest chyba mapa właśnie samego J.R.R. Tolkiena. Przepraszam, że raz mówię Tolkien, raz Tolkin. Jest to też w tym filmiku dobrze wyjaśnione. W tym wywiadzie, przepraszam, z Ryszardem. Tak, jest to dosyć znana mapa Beleriandu i obszarów na północ od niego. Fajnie, że mamy to w takiej wersji oddzielnej, bo zazwyczaj wiecie, to jest tak jakoś przyczepione do formatu książki, tak można sobie wyjąć i ala Atlas Śródziemia, który też jest świetną pozycją, pooglądać, popatrzeć na Ossiriand i te inne wszystkie wspaniałe miejsca w utraconym królestwie Beleriandu, a raczej zatopionym. Zobaczcie, że też to jest ta mapa, która zawiera Thangodrim, Angband, co rzadko się zdarza, więc bardzo ciekawa pozycja. Położę ją na razie tutaj. No i zobaczmy, jak to wygląda. Tak, czyli tak wygląda bez obwoluty, odblaskowa. Co my tutaj mamy napisane z boku? No to to jest streszczenie fabuły oczywiście, czyli to, co mamy w poprzednich wydaniach. Ja bardzo lubię to wydanie Zyska, ale jeszcze bardziej mi się podobało to od Albionu. Jakoś tak bardzo poręczne. Mam oczywiście też zieloną serię, z zielonej serii Amberu, ale niestety w innym mieszkaniu. No to zobaczmy, co my tu mamy. Jest to przełożenie oczywiście Marii Skibniewskiej plus dodatki. Zobaczymy, jakie mamy dodatki. Nota na temat ilustracji. Tutaj to było wcześniej. Vala Quenta, Quenta Silmarillion. Oczywiście kończymy podróż Eärendila, upadek Numenoru, Pierścienie Władzy, tablice genealogiczne, wskazówki dotyczące wymowy, indeks, też podobno przeredagowany, cząstki słowotwórcze i spis ilustracji, czyli mamy ilustracje na przykład Silmarili, Wzgórza Poranka, Finwë, siedziba Manwego. Jest to mapa, aha, i mapa sporządzona przez Christophera. Dobrze, czyli 59 ilustracji, mapa Beleriandu i ziem na północ od niego, rozkładana mapa na tylnej wklejce jeszcze mamy. Ok, przedmowa. To jest ta przedmowa, którą znamy chyba z poprzedniego wydania. Wstęp do drugiego wydania też. Część listu do Miltona, czyli do tego wydawcy, gdzie Tolkien podsumowuje w sumie fabułę Quenty Silmarillion. Zawsze mnie to intrygowało, że jak ktoś czyta po kolei, to już tu w sumie tutaj ma same spoilery. <laughs> I potem oczywiście przychodzi. O, tego rozdziału chyba nie było, przynajmniej nie pamiętam w tych moich wydaniach wcześniejszych. Więc tutaj troszeczkę o ilustracjach, co bardzo jest fajne, bo można sobie zgłębić, co dokładnie autor ilustracji miał na myśli.
Tak. Zobaczcie, całkiem, całkiem jest to grube. Nie dziwo, książka ma 590 stron, to jest dosyć dużo, jak na Silmarillion. No i mamy Wzgórze Poranka. Ainulindale. Tak. Strona tytułowa rękopisu Rehuby Lat. Zobaczcie, The Tale of the Years. Super, super. No, bardzo klimatyczne, że jeżeli można powiedzieć słowo klimatyczne. Dobrze, Nieprzyjaciele, Quenta Silmarillion, tak? Tutaj początek dni, bardzo ładnie to wygląda, świetnie. Wow, czyli mamy wzbogacone, zobaczcie, już mamy tutaj tą kosmologię, że tak powiem, Tolkiena, więc fajnie, że tutaj tekst Quenty Silmarillion jest, że tak powiem, przerywany takimi ilustracjami Tanaquil, tak, czyli jak wygląda siedziba Manwego. Nie no, świetnie to jest, świetnie. Można po prostu, aż chce się jeszcze raz przeczytać historię, którą się już zna. Więc to na pewno polecam wszystkim fanom pierwszej ery. No i oczywiście dalszych rozdziałów, tak, czyli mamy Quentę z ilustracjami. Nie będę już tych ilustracji pokazywał wszystkich. Jak już ktoś trafił na ten filmik, to pewnie, żeby zobaczyć, czy warto, no to mówię, warto, kupujcie sobie sami tą książkę przejrzycie w domu. Już to bez sensu, żebym pokazywał. Pierścienie władzy, tak, czyli również mamy jakieś ilustracje do trzeciej ery. Mordor, zobaczcie, tak, super. Świetnie to wygląda. Fajny papier, bardzo mi się podobają te wydania Zyska. No dobra, zobaczmy teraz, co tu jest innego. No to tak, tablice genealogiczne, które były oczywiście zawsze częścią Silmarillionu, znaczy chyba zawsze, nie chcę tu wprowadzić w błąd, ale przynajmniej od kiedy ja czytam. Dobrze, czyli to są te rozkłady, które znamy, wskazówki dotyczące wymowy, indeks. Tak, tutaj już jest troszeczkę on przeredagowany bodajże. Tak, uwzględnia pewnie wszystkie pozostałe wydania Zyska, tak się domyślam. Nie wiem, czy dobrze mówię, trzeba byłoby sprawdzić, żeby to było wszystko ze sobą kompatybilne. Cząstki słowotwórcze, ok. Tak, pamiętam, jak w gimnazjum próbowaliśmy się z kolegami nauczyć elfickiego na podstawie właśnie tych cząstek. Dobrze, i co tu jeszcze mamy? Zobaczmy. Ok, i tutaj... O, i tutaj jest druga mapa. Tutaj jest druga mapa Beleriandu, czyli ta pewnie... A, to już nie wiem, jaka to jest mapa, czekajcie. A to przez Christophera Tolkiena. No właśnie, czyli już to taka, którą znamy z Silmarillionu oficjalna, tak? Czyli się różni od tego, o, od tego bardziej szkicu, bym powiedział, tak? Z Kandor-Odrimem, czyli troszeczkę bardziej jest na północ, zobaczcie, wysunięta.
Ogólnie bardzo porównywalny jest ten kształt, więc tutaj tylko lasu tego nie ma Furindaina we wschodnim, południowym Beleriandzie, więc tutaj można zobaczyć wersję ojca, wersję syna, teoretycznie poprawioną. No, słuchajcie, to ja trochę tu nie pamiętam, jak ja to czytałem, opis tej książki, że tu ma się znaleźć coś o garnizonie Gdańsk i o pochodzeniu Tolkiena, czyli jego przodkach z Gdańska, jego pra, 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 wuj, <laughs> dziadka, czy tam ojca, praojca, przepraszam. No to jest kwestia do dopatrzenia. To zaraz najwyżej zrobię cięcie, ja doczytam, o co tu chodziło, co mi się tutaj pomyliło w tym aspekcie. Tutaj, oczywiście, tutaj była to notatka. Rodzina Tolkienów pojawiła się w Anglii około roku 1770. No i tutaj wiemy, że Tolkienowie przybyli z Gdańska, gdzie pra, pra, pradziadek Tolkiena Christian był żołnierzem garnizonu gdańskiego. Tak, i trafił do Krzyżborka, czyli jak widzicie,
Kiedyś to było takie coś, że wydawaliśmy takie tomiki Biblioteki Słowianina.
jest to bardzo ciekawa notatka, która powstała na podstawie rozprawy, że tak powiem, naukowej, może nie rozprawy naukowej, ale no dochodzenia naukowego.
Były takie książki, na przykład
No w sumie była to jakaś rozprawa naukowa pana Ryszarda Derdzińskiego, więc tutaj chapeau bas i bardzo miło, że ta informacja została uwzględniona na polskiej obwolucie polskiego wydania.
herby
Czyli w środku książki widocznie było to niemożliwe ze względu na pewnie prawa. Szanowni Państwo, podsumowując, polecam. Polecam po prostu. Na szczęście, jak widzicie, pasuje formatem do innych książek Zyska. Oczywiście nie pasuje trochę kolorem, gdyż jest to ta edycja wyjątkowa, limitowana. To nic, co tu dużo dodać, po prostu czekamy aż <laughs> nastanie premiera Władcy Pierścieni z takiej właśnie formie ilustrowanej, która też jest dostępna na Amazon w wersji angielskiej na razie.
Brakowało mi jeszcze wiedzy
Więc pozdrawiam i jeszcze raz polecam ten wywiad. Wpisać wystarczy na YouTubie. Zaraz zobaczymy, co tam trzeba wpisać, już nie pamiętam. No, czekajcie. Tolkien Polska. Tolkien Polska Podcast. Polecam dla wszystkich. Trzymajcie się.